W czwartym dniu zostawiliśmy rzekę Tekewe i podążyliśmy jej lewym dopływem, strumieniem Juwama, który przepływa przez dziewiczą i bezludną pierwotną selwę. Powoli wspinaliśmy się w górę celem dotarcia do działu wodnego, po przekroczeniu którego mieliśmy wejść w rozlewisko Rio Madidi. Szliśmy starym szlakiem wiodącym zboczem gór Tygrysich, a przez miejscowych zwanych Tutumo. Szlak wyznaczały nacięcia na pniach i obcięte pod odpowiednim kątem gałęzie niskich krzewów, które z upływem czasu zarastają, ale z widocznym odkształceniem. Wbrew pozorom, prawdziwymi gospodarzami dżungli nie są jaguary czy tapiry, ale wszechobecne owady, które potrafią być niezmiernie natarczywe. Broniące swojego terytorium osy potrafią zaatakować całą chmarą, gryząc intruza wielokrotnie i dotkliwie. Nie mniej dokuczliwe potrafią być stada wygłodzonych komarów i równie żarłocznych muszek, dla których nasza ekipa zdawała się być niczym innym jak egzotyczną potrawą w jadłospisie Alto Madidi. Nieznośnie parne i gęste jak w oranżerii powietrze wysysało powoli siły i zbijało z nóg. Droga przez dżunglę to bardzo powolny i wyczerpujący marsz. Całą uwagę skupia się na kolejnym kroku, otaczającej dżungli i wypatrywaniu ścieżek. Skórzaste liście drzew nie przepuszczały odpowiedniej ilości światła i panujący tu półmrok utrudniał znalezienie kierunku. Melvin kilkanaście razy zatrzymywał naszą grupę, by poszukać prawidłowego szlaku. W tej okolicy wiele nowych nacięć na drzewach mieszało się ze starszymi. Poszukiwacze złota i tubylcy znaczyli w dżungli nowe szlaki, prowadzące w tylko im znane miejsca. Im nacięcie było starsze, tym bardziej wiarygodny okazywał się kierunek naszego marszu. Nam pozostawało tylko zaufać przewodnikowi, że wybrał właściwą ścieżkę. Po całodniowym i wyczerpującym marszu rozbiliśmy nasz obóz w dżungli, a plac, gdzie ustawiliśmy nasze namioty, oczyściliśmy z gałęzi i z trawy, by wypłoszyć nieproszonych gości, węże, pająki i mrówki. Odpoczywając po 25-kilometrowej przeprawie, objadamy się wyśmienitymi obwarzankami przyrządzonymi przez naszego kucharza Jimmy'ego. Nazajutrz czekał nas ciężki, wymagający dzień. Wspinaczka stromym zboczem w kierunku przełęczy Tutumo.
Przekraczamy właśnie pasmo górskie Tutumo. Jesteśmy na wysokości 821 metrów nad poziomem morza. Jest 11 stopni Celsjusza.
Dirección, amigo. Es el río Madidi. Es posible mirar el agua, el río.
Ostrą stromizmą górskiego zbocza zeszliśmy w dolinę Alto Madidi, podążając za nieznanym z imienia strumieniem, mając nadzieję, że doprowadzi on nas do rzeki. Otaczała nas nieprzenikniona selwa, tonący w półmroku las równikowy, pełen bezładnej masy roślinności i rojów napastliwych insektów, żądlących nawet przez mokre od potu ubranie. Wąskie koryto strumienia z upływem przemierzonych kilometrów powiększyło się, dając możliwość swobodnego marszu.
El Madidi, amigo. Aquí está muy poca el agua.
Alto Madidi stało przed nami otworem. W epoce samolotów, satelitów i Big Brothera dorzecze Alto Madidi pozostaje jednym z ostatnich niezbadanych obszarów amazońskiej dżungli. Zgodnie z naszymi wcześniejszymi planami, dalszą drogę przemierzymy już tratwą.
Hacia abajo. Esa es madera balsa. Esto solo se encuentra cerca de la ribera de los ríos. Mucho. Es posible ver dentro de la selva, pero muy poco. Esta madera vamos a hacer el barco de la piel. Vamos a sacar para hacer la cuerda para amarrar, para asegurar. Y vamos a sacar como 6, 7 balsas para un barco, para 3 personas y un poco de mochilas.
Mira, hay tres tipos de balsa, tres colores. Hay uno que es más blanco y es posible más que flote más, más liviano. Esta es la segunda, pero igual flota. Hay la tercera que es un poco más negro. Ese es muy pesado. Es posible para hacer balsa, pero es muy pesado. No flota mucho. Vive como 2 años más o menos. Pero es un árbol que se reproduce mucho cuando tiene fruta. ¿Okay? Ahorita vamos a tumbar y vamos a ver la fruta que tiene, la flor, que es posible el algodón. Es como... Sí. Esa es la flor de la balsa, amigo. Se llama el algodón. Con esto, por eso, esto se saca, ¿sí? Y después se pone a secar un poco más en el sol. Después se hace en trapos, se hace como bolsa y es posible para un colchón, para poder dormir, descansar bien.
Budulca, czyli drzew balsy, było tu pod dostatkiem. Cechą charakterystyczną drewna balsy jest jego stosunkowo mała gęstość. Drewno balsy jest bardzo miękkie i bardzo lekkie, dwukrotnie lżejsze od korka. Jednocześnie dość mocne i sprężyste, w związku z tym wspaniale nadaje się na budulec naszej tratwy. Rosnąca balsa znakomicie radzi sobie w suchych i nieurodzajnych ziemiach, gdzie inne gatunki nie są w stanie przetrwać. Kwiaty balsy otwierają się wyłącznie nocą i są zapylane przez nietoperze. Nasiona opadają na ziemię i pozostają uśpione do czasu, aż podłoże osiągnie odpowiednio wysoką temperaturę. Po wykiełkowaniu balsa rośnie bardzo szybko. W naturze już po 2 latach potrafi osiągnąć nawet 10 metrów wysokości. Kilka godzin zajęło nam zlokalizowanie odpowiednich drzew, a później ścięcie i okorowanie nadających się na tratwę pni balsy.
Po wyciągnięciu z dżungli na brzeg 7 pni zostały one spławione w okolice naszego obozu, gdzie Melvin z Tonym profesjonalnie powiązali kłody, używając do tego odpowiednio pociętych, długich płatów kory. Po godzinie pracy pierwsza nasza tratwa była już gotowa do spływu.
Folia to podstawa do